Festiwal w Kobylnicy to największa impreza muzyczna organizowana w Polsce. Zobaczcie, jak to wydarzenie wygląda prosto zza kulis.
Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta. Za każdym razem, gdy widzę ją, mam różne myśli, sam nie wiem skąd. Chcę ją zaczepić, uśmiechnąć się, złapać za rękę i powiedzieć, że ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta.
Ile osób tak mniej więcej tutaj się znajduje i pracuje nad upiększaniem naszych gwiazd?
Jest około piętnastu osób.
Widzę już, że spogląda na mnie i uśmiecha się. Ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda.
Hej wesele, hej wesele do białego rana. Pani młoda z panem młodym tańczy zakochana. Cudowni rodzice, ale mają miny. Nie martw się kolego, jutro poprawimy.
Hej wesele, hej Kobylnica, jesteście już po swoim koncercie, powiedzcie, jak wrażenia?
No mega, mega super publiczność, także wrażenia mega.
Ciebie mi potrzeba, jak błękitnego nieba. Zwiedzimy cały świat przez resztę naszych lat. Ciebie mi potrzeba, jak błękitnego nieba. Zwiedzimy cały świat przez resztę naszych lat.
Dave, zostałeś nazwany nadzieją młodego pokolenia, czy tak się czujesz?
Nadzieją, no daj Boże, żeby była to nadzieja oczywiście, ale zgadza się też, że młodego pokolenia, ponieważ mi się wydaje, że tu jestem jednym z najmłodszych wokalistów i zespołów, także no, oby tak było, oby się te słowa pana Zbyszka potwierdziły.
I znowu słyszę, jak szepczesz mi do ucha, co powiesz na ostatnią grę.
Chodź mała! Chodź, chodź do mnie mała, nie będziesz żałowała. Lubimy te cukierki zawsze sam na sam. Chodź, chodź do mnie mała, chcę, byś mnie oddała. Ty robisz to jak trzeba, dobrze będzie nam.
Prosto ze sceny ze mną Sawicki, jesteś już po swoim koncercie. Powiedz, jak emocje, jak wrażenia, jak publiczność?
Wydaje mi się, że dobrze. Publiczność przyjęła nas bardzo sympatycznie. No, fajnie się bawili chyba przy naszych utworach. Najbardziej chyba przy Zakochałem cię.
I
Wpadnij do mnie dziś, jak chcesz pić, może whisky z lodem. Wieczór trwa, ty i ja, whisky out potem. Zróbmy coś, do mnie chodź, a co będzie potem? Dobrze wiesz, że tego chcę, seks na zgodę. Wpadnij dziś, jak chcesz pić, może whisky z lodem. Wieczór trwa, ty i ja, whisky out potem. Zróbmy coś, do mnie chodź, a co będzie potem? Dobrze wiesz, że tego chcę, seks na zgodę.
Kochani, witamy nasz ulubiony portal disco polo info.
Witamy bardzo serdecznie, disco polo info.
Panowie, jesteście już po swoim koncercie. Powiedzcie, jak publiczność tutaj w Kobylnicy?
Ojej, mega, nie da się tego opisać. Kochani, kto nie był na scenie, ten się nie dowie. Ojej, gorąco. Daliśmy radę chyba, chyba publiczność klaskała.
Łukasz Kowy, jak ci się podobało?
No, emocje ogromne, jak na grzybobraniu, naprawdę e, <laughs> bardzo fajnie, niesamowita publiczność, niesamowite emocje, coś nie do opisania, naprawdę.
Bo on wino pije, co noc aż do dna. Wszyscy! Bawi się, szaleje, na gitarze gra. Śmiało! Bo on wino pije, co noc aż do dna. A co z dziewczynami, już je wszystkie zna. Hej! Bo on wino pije, co noc aż do dna. Bawi się, szaleje, na gitarze gra. Bo on wino pije, co noc aż do dna. A co z dziewczynami, już je wszystkie zna.
Grupa Tekst jest już po swoim koncercie. Pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, czy to wy rozgrzaliście publiczność, czy to publiczność was rozgrzała?
No myślę, że publiczność nas rozgrzała, a my rozgrzaliśmy publiczność, także wszystko było proporcje pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, także każdy jest rozgrzany, my tak jak widać jesteśmy rozgrzani, publiczność tak jak słychać do czerwoności, publiczność tak jak słychać jest też rozgrzana do czerwoności, do białości, także jest mega, mega, mega. Disco Hit Kobylnica dwa tysiące szesnaście, słuchajcie, atmosfery się nie da porównać z niczym innym, jesteście naprawdę wspaniali.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak Przez całe życie.
I co, Kobylnica?
Dobrze wiem, że tobie to spodoba się.
Jak będzie?
Będzie wyśmienicie.
Jak się bawicie?
Wyśmienicie. Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak Przez całe życie.
I co?
Dobrze wiem, że tobie to spodoba się.
Jak będzie?
Będzie wyśmienicie.
Cała Kobylnica!
Wyśmienicie.
Razem i...
Chcę wyrazić, co czuję.
Super.
Lecz brakuje mi słów.
Lecz brakuje mi słów.
Dziś za wszystko dziękuję.
Pięknie.
Ja zawsze będę twój.
I wszyscy klaszczą dłonie.
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta. Właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma.
Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta. Właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna.
Rodzeństwo Gwiazdowskich po raz kolejny w komplecie ze mną. Jesteście już po swoim koncercie. Kochani, czy wy macie jeszcze siłę?
Pewnie jeszcze przed nami Mitmalina, więc musi, musimy mieć obowiązkowo.
Trzy lata temu świętowaliście tutaj. Jak z perspektywy czasu oceniacie festiwal w Kobylnicy?
E, Z roku na rok naprawdę jest coraz lepiej, jest coraz większa publiczność i coraz bardziej gorąca atmosfera, a chyba o to, o to chodzi, żeby publiczność się bawiła po prostu przy, przy utworach e, dance i disco polo.
Ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową. Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt. O,
Górę!
Tak jak ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową. Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt.
Aż chce mi się śpiewać sto lat, sto lat. Panowie, świętujecie dzisiaj. Jak emocje, jak wrażenia?
Rewelacyjnie, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! piętnastolecie Long and Junior. Gorące, zajebiste. Dziękujemy, że jesteście z nami.
E, przeanalizujcie teraz te swoje piętnaście lat. Co jest waszym największym sukcesem?
Największym sukcesem jest to, żebyśmy się nie pokłócili jeszcze w życiu, wiesz?
E, raz, oto kto je pierwszy hamburgera.
André, twórca e, najbardziej pożądanej Aleksandry w Polsce. Spodziewałeś się, że ta piosenka będzie takim hitem?
E, Właśnie, że nie, po dzień dzisiejszy zachodzę w głowę, co się tak naprawdę wydarzyło i dla mnie to jest wie- jedną wielką jakby bajką, z czego nie ukrywam, że się cieszę. Chciałbym to powtórzyć, ale to nie jest tak, bo no, każdy hit to jest jak wygrana w totolotka, czego życzę każdemu zespołowi.
Który raz jesteś na Kobylnicy?
Czwarty. Czwarty raz i, i powiem szczerze, że e, chyba, chyba najtrudniejszy, dlatego że pierwszy raz będąc tutaj byłem w ogóle nieświadomy takiej dużej sceny, e, chociaż trema była. Natomiast e, ten występ uważam najtrudniejszy, dlatego że było bardzo ślizgo na scenie. E, mam ślizgie jakieś buty, tak mi się wydawało, jakbym uprawiał e, jazdę figurową na lodzie.
Kobylnica to chyba jedna z takich największych imprez, na której macie okazję występować.
E, nie no, zdecydowanie, dlatego ja e, tak naprawdę cały rok się do tego przygotowuję. E, jak wi- zauważyłaś, na każdy występ mam inny strój, żeby nie było, bo dla mnie scena to jest świętość i trzeba to święcić. E, my dziękujemy ludziom, którzy są tutaj razem z nami i którzy wytrwali w tym deszczu, który przychodził i, i, i było czasami naprawdę bardzo, bardzo e, mocno padało. Jak ja szłam do toalety, to po prostu w japonkach się gdzieś tam e, topiłam w, w tym błocie, także naprawdę, kochani, dziękujemy wam, że nas wspieracie, nie tylko nas, ale wszystkie zespoły i że oddajecie nam serce, bo my te serce oddajemy również wam, tak jak tylko potrafimy.
Prosto ze sceny ze mną jest Markus P. Uhuhuhu! Jak dzisiejszy festiwal? Jak publiczność?
Niesamowite, niesamowite. Słuchajcie, emocje są naprawdę wielkie. Stajemy na scenie, klaszczemy, wszyscy śpiewają, kici kici, bawimy się razem, jest naprawdę siła, jest energia, miłość!
Pogoda nam dzisiaj trochę nie dopisuje. Bym chciała cię poprosić, żebyś zaśpiewał a cappella któryś ze swoich przebojów. Może być Kici Kici Miał. Fragmencik.
Kici kici miał, będę ciebie brał, będę chciał, będę miał całe koci szał. Dum, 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 dum.
Efektywny Marek Biedrzycki, lider grupy Efekt. Który raz jesteś na Kobylnicy?
Drugi, drugi, drugi.
Drugi. Jak ci się podoba? Jak atmosfera? Organizacja?
Bardzo fajnie, bardzo miło. Pogoda nam trochę się popsuła na początku, ale już jest okej, już nie pada. E, bardzo fajnie było mimo tej nieciekawej pogody.
Grupa Quest w składzie.
Grzegorz, siemanko.
Darek, cześć. Piotrek.
Jesteście już po koncercie, powiedzcie, jak atmosfera?
Bardzo gorąca, cudowna publiczność. Na pewno powinniście tutaj przybyć, jeśli nigdy tutaj nie byliście. Niepowtarzalna atmosfera jest mega.
Nie boicie się deszczu?
Nie, przy takiej publiczności jak to nie wyjść?
Marcin Siegieńczuk to wokalista, który od wielu lat trzyma gardę. Który raz jesteś na Kobylnicy?
Z moich obliczeń wynika, że trzeci.
Trzeci raz.
Trzeci.
Jak ci się organizacyjnie podoba impreza?
To, to, to jest chyba najlepiej zorganizowany festiwal. Można powiedzieć, że z roku na rok, nie byłem, nie byłem dwa lata temu, nie byłem trzy lata temu, ale teraz co się dzieje, no jedynie delikatne zastrzeżenie do pogody jest, trochę spadała nam figla też na scenie, ale, ale organizacyjnie, logistycznie tutaj no to powiem, że pierwsza klasa, si, wszystko.
To prawda, pogoda nam nie dopisała, ale publiczność jak najbardziej.
Nie no powiem, wiesz, nie wiem, czy wchodziłaś na scenę, ja byłem na scenie, to ze sceny końca ludzi nie było widać, więc no byłem pod wrażeniem.
Legenda muzyki disco, która nie boi się przyznać, że polskie dziewczyny najładniejsze są. Dzisiaj świętujemy twój jubileusz. Powiedz, jak oceniasz swoją karierę?
Wiesz co, to jest kariera pełna sytuacji trudnych, Trudniejszych i tych najpiękniejszych. Czyli sinusoida, jak w życiu. Czasem u góry, czasem na dole. Ale nie dajemy się, wciąż nagrywamy. Ostatni utwór Pij, Szwagier Pij jest świadkiem tego, że jeszcze wiele nam się chce. Jeszcze chce mi się pracować, chce mi się tworzyć, chce mi się komponować dla ludzi, bo jak wychodzisz na scenę, widzisz przed sobą kilkadziesiąt tysięcy ludzi, to ta adrenalina, ten akumulator naładowaną, naładowany adrenaliną daje ci takiego kopa w życiu, że jest warte tego wszystkiego zachodu, tej pracy.
Bardzo żywiołowa i energiczna grupa Devis w składzie.
Arek!
Darek!
Karol!
Krzysiek, cześć!
Panowie, rok temu zdobyliście y, główną y, nagrodę, w tym roku platynowa płyta. W czym tkwi wasz sukces?
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia takiego. Po prostu śpiewamy, gramy, robimy piosenki, piszemy i chyba to wszystko. I się uśmiechamy do ludzi.
Śpiewacie, każdy w życiu zastanawiał się, y, co jest ważne, co nie. Co według was jest ważne w życiu?
Na pewno rodzina, spokój, normalność i takie, takie coś, nie wiem, nie wiem jak to określić słowami, takie coś, co można wyczuć w człowieku zaraz po pozytywnego takiego. I to jest chyba najważniejsze, żeby być normalnym i, i spokojnym.
Panowie z grupy Mavers są już po swoim koncercie. Ona ma coś w sobie, to jest wasz chyba największy przebój. Powiedzcie, o kim myśleliście, tworząc tą piosenkę?
Powiem szczerze, że utwory, które tworzymy, e, bardziej na spontanie tworzymy. Ona nie była konkretnie stworzona dla kogoś. Po prostu na potrzeby publiczności ewentualnie tak pomyśleliśmy, że będzie to dobry może numer i jak wszystkie te są wcześniejsze numery. Akurat się udało, no i fajnie.
Piotrek, który już raz jesteś na Kobylnicy?
Pierwszy raz.
I jak wrażenia?
E, mega, mega jakby pozytywne te wrażenia. Jest dużo publiczności, wspaniała jest publiczność, naprawdę współpracuje się z nimi mega. E, śpiewają naszą piosenkę, to jest chyba jakby największa nagroda, jaką można otrzymać.
Niedawno wydaliście krążek i jak byś go zareklamował tak w kilku słowach?
E, po prostu aparatka.
Cześć, z tej strony formacja Be Cool. Jesteśmy tutaj specjalnie dla was.
Aha.
Zagraliśmy swoje najlepsze utwory.
Życiowe nawet, rzekłbym.
Życiowe. Ha. Chciałbym tak powiedzieć, ale niestety nie mogę, gdyż chciałbym zagrać jeszcze więcej. Chciałbym tutaj spędzić naprawdę tydzień.
Przebojowi, przystojni, bardzo energiczni. Można o nich powiedzieć, że to są dzieci Kobylnicy, bo na Kobylnicy jesteście już który raz?
Od samego początku, już szósty.
Dokładnie. Jak z perspektywy czasu oceniacie tą imprezę?
Słuchajcie, to jest naprawdę niesamowita, fajna, taka mega rodzinna atmosfera. Zobaczcie, deszcz spada, naprawdę to nie leje, a ludzie się bawią. To jest to. Kochamy muzykę disco polo, oni również kochają tą muzykę, bawią się z nami świetnie. Czego więcej wymagać?
Czy mogę śmiało powiedzieć, że czujecie się w Kobylnicy jak takie rybki w wodzie?
Szczerze mówiąc tak, to już, to już był na, y, trzeci raz, to znaczy mój trzeci raz, y, Gabrysi i Grzesia był to po raz pierwszy, ale było cudownie, w sumie co rok jest lepiej, jest naprawdę świetnie, publika jest bardzo gorąca, tym bardziej dzisiaj był taki deszcz i naprawdę były lekkie obawy, ale wydaje mi się, że wszystkie zostały rozwiane w pierwszej sekundzie po wyjściu na scenę.
Publiczność nie zawiodła.
Nie, w ogóle.
Jesteś kolejny raz na Kobylnicy, prawda? I jak oceniasz atmosferę tutaj i organizację?
Atmosfera jest naprawdę wyśmienita, chociaż pogoda dzisiaj naprawdę nie dopisała, to publika udowodniła, że e, fani disco polo to najlepsi fani w Polsce, chyba na świecie, w Europie i jeszcze e, gdzieś tam nawet e, ponad e, ziemią, bo wytrzymać e, kilka godzin w strugach deszczu i bawić się bardzo dobrze, no to naprawdę wielka klasa. Bardzo, bardzo serdecznie w imieniu całej grupy Playboys dziękujemy wam za to, że nas wspieraliście, byliście razem z nami, za to, że mogliśmy wystąpić na tym festiwalu już po raz trzeci. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. Czas pokaże. Wszystkiego, wszystkiego dobrego od całej grupy Playboys.
Panie Sławku, pan jest tutaj od samego początku na Kobylnicy.
Tak. Tak się złożyło, drodzy Państwo, że od siedmiu lat, bo sześć lat jest ta impreza telewizyjna, natomiast ta pierwsza, taka próbna, była bez, tak, taka była po cichutku, żeby sprawdzić, czy miejsce jest zaczarowane, czy miejsce jest magiczne. Okazało się, że tak, że, że Kobylnica jest takim miejscem. No i co? Spotykamy się cały czas.
Można powiedzieć, że pan jest takim ojcem tego festiwalu i ikoną.
Nie, ja myślę, że ojcem jest Andrzej Furmaniak, natomiast, natomiast i, i wójt tej gminy. Natomiast ja jestem takim duchem opiekuńczym, nazwijmy sobie w ten sposób, że wielu wykonawców, którzy tu występowali na tej scenie, zawsze mnie podpytują, czy dobrze, czy źle, a jak nie chcą, żeby wiedzieć, to nie narzucam się z moją wiedzą. Natomiast prawdą jest to, że lubię tu przyjeżdżać, lubię tą łąkę, <laughs> lubię te wiatraki, gdzieś tam tą zieloną energię, która stąd płynie i myślę, że dzięki temu mamy, mamy ten, tą frajdę, że na największym festiwalu, bo to jest największy, były różne, są, umówmy się, są dziesiątki w Polsce festiwali organizowanych muzyki disco polo, ale ten jest największy i mało tego, tu przyjeżdżają największe gwiazdy, które, które wiedzą, że w Kobylicu trzeba się po prostu pokazać. To jest naprawdę dobre miejsce.
Kochani, my w imieniu całego zespołu chcemy podziękować wam bardzo serdecznie za to, że dostaliśmy tą cudowną nagrodę e, za hit e, Kobylnicy dwa tysiące szesnaście. Ja powiem szczerze, że my się nie spodziewaliśmy na ten cały festiwal. Ja ogarniałam tyle strojów, stroiłam się, a wiecie, po, jak wyszłam po nagrodę, spójrzcie. W japonkach, <laughs> w dresie, bo naprawdę się nie spodziewaliśmy. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. Jesteście najlepsi. Kochamy was e, i obiecujemy, że dla was będziemy robić wszystko to, co w naszej mocy, żeby dogodzić waszym uszom przede wszystkim. Dziękujemy. Myślę, że cały zespół przysyła buziaki właśnie.
Dziękujemy serdecznie.